Tak się, proszę Państwa, rozmarzyliśmy tutaj w studiu, że dobrze by było, żeby Częstochowa jako chyba jedyne miasto w Polsce miało trzy drużyny w najwyższych klasach rozgrywkowych, jeśli chodzi o najpopularniejsze dyscypliny sportu w naszym kraju, czyli żużel, piłka nożna i siatkówka. Ale jeśli chodzi o siatkówkę, no to jeszcze troszkę drogi przed nami. Na razie przebrnęliśmy pierwszą rundę fazy play-off, no i walczymy o awans do Plus Ligi Siatkarzy i o tych przygotowaniach do tej decydującej batalii o Plus Ligę rozmawiać dzisiaj będziemy z Leszkiem Hudziakiem, trenerem Exact Systems Norwid Częstochowa. Witam, panie trenerze, w poranku Radia Fiat. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, witam Państwa, witam wszystkich słuchaczy Radia Fiat. Dziękuję bardzo przede wszystkim za zaproszenie, ponieważ po ostatnim razie myślałem, że już nie dostanę, ale dziękuję bardzo.
Panie trenerze, za 2 tygodnie, jeżeli będzie awans do Plus Ligi, to na 2 dni się umówimy, tak cały czas będziemy rozmawiać.
Bardzo chętnie.
<laughs> Panie trenerze, zanim zaczniemy rozmawiać o tym, co przed nami, czyli o meczach, no jeszcze nie wiemy z jakim przeciwnikiem, ale to dzisiaj się dopiero dowiemy o tym. W każdym razie w drugiej rundzie play-off walki o Plus Ligę. No to chciałem, żeby pan w krótkich słowach podsumował to, co za nami, czyli ten sezon zasadniczy i ten pierwszy mecz Exact Systems Norwid Częstochowa, właściwie dwa mecze z PZL Leonardo Avium Świdnik. No to na początek może o podsumowanie całego tego sezonu zasadniczego. No, możemy być zadowoleni raczej, tak myślę.
Myślę, że tak, tutaj sprawiliśmy, można powiedzieć, niespodziankę, ponieważ po pierwszej rundzie, po pierwszej części gdzieś tam początku sezonu nie zapowiadało się, że po pierwszej rundzie zasadniczej zajmiemy pierwsze miejsce. Ale tak się stało, bardzo się z tego cieszyliśmy, nie spoczęliśmy na laurach, walczyliśmy dalej, no i sukcesem było zajęcie drugiego miejsca po rundzie zasadniczej. Takiego miejsca Norwid jeszcze nie miał, również przegraliśmy tylko 6 spotkań, także zajęcie drugiego miejsca po rundzie zasadniczej pozwoliło nam ustawić się teoretycznie z słabszym przeciwnikiem, który był Świdnik w pierwszej rundzie playoffów.
Mhm.
Pierwsze spotkanie pamiętamy, tutaj u nas graliśmy zdecydowanie, odważnie, agresywnie w ataku, w zagrywce, także tutaj całe spotkanie praktycznie było pod nasze dyktando,
Ale drugie już nie.
ale <laughs> drugie już tak nie było. Hala w Świdniku jest bardzo wymagającą halą, także tutaj szczególnie jeśli chodzi o kibiców, to są kibice bardzo, bardzo zagorzali, także tam walka była do ostatniej piłki. Pierwszy set przegraliśmy, drugi Pierwszy przegraliśmy, drugi wygraliśmy, trzeci przegraliśmy, no i w czwartym secie no, mieliśmy dwie piłki meczowe dla Świdnika tutaj. Udało się jednak przechylić to na naszą stronę. Tam z tego co pamiętam blok Grahama, bo plus Artur Sługocki taką fenomenalną obroną piłki meczowej się wykazał i zakończył tego seta Damian Kogut. Także mimo że doprowadziliśmy do 2-2, graliśmy tiebreak, ale znowu zaczęliśmy przegrywać 5-2, także ta sinusoida wahań emocji była bardzo wielka, ale w końcówce Mateusz Borkowski zachował zimną krew na zagrywce, strzelił 4 razy i przechylił szalę zwycięstwa na naszą korzyść. Także mecz bardzo emocjonujący, mógł się podobać kibicom, ale szczególnie kibicom Norwidu.
No tak, no bo zakończył się w końcu jednak naszym zwycięstwem. To dla tych z Państwa, którzy być może nie pamiętają, ten czwarty set najbardziej emocjonujący, 25-27 takim wynikiem się zakończył.
Tak jest, dokładnie, dokładnie.
No i w tiebreaku do 12, to już ta końcówka dla Norwida. Pan jest takim trenerem, który w takich trudnych sytuacjach, jak ten czwarty set na przykład, to krzyczy na zawodników, czy raczej spokojnie pan uspokaja tą grę i tłumaczy, co należy zrobić w danej sytuacji?
Znaczy w takich, powiedzmy, sytuacjach już jest bardzo dużo nerwów, także dokładanie jeszcze większych, no to jeszcze tylko bardziej może przeszkadzać. Także tutaj chłodna głowa, opanowanie, myślę, że to jest tutaj wskazówki taktyczne, to jest jakby tutaj, no bo chłopaki wiedzą, co mają robić, jakby nie trzeba im dokładać dodatkowej presji, no ale cieszę się z tego, że udało się to przechylić na swoją korzyść i takie sytuacje budują zespół, to pieczętuje to wszystko razem, a bardzo się cieszyliśmy i czujemy większą pewność przed półfinałem.
Kolejną rundą, tak, to już jest półfinał. W każdym razie, panie trenerze, jeszcze nie wiemy, z kim zagramy. Będziemy o to wiedzieli dzisiaj, no myślę, że około godziny 20, 20:30 mecz będzie się kończył. Przypomnijmy, że w tej parze, która nas najbardziej interesuje, Chemsko System Gwardia Wrocław i AZS AGH Kraków. No we Wrocławiu trudno jest wygrać, w Krakowie troszkę łatwiej, więc pewnie Kraków byłby tym wymarzonym przeciwnikiem dla drużyny Exact Systems Norwid Częstochowa. No ale pan jako fachowiec kogo by wolał, panie trenerze?
Kogo bym wolał? Mamy dwa zespoły o dwóch różnych specyfikacjach, można powiedzieć. Wrocław, bardzo doświadczony zespół, wiemy co grają, ale mają bardzo wielki potencjał. Zawodnicy z przeszłością plusligową, pukającą do plusligi, także z jednej strony mamy zespół Wrocławia, z drugiej strony młodzi, ambitni, Bezkompromisowi w ataku, w zagrywce zespół z Krakowa. Także dwie różne drużyny, dwie różne systemy gry. My jesteśmy przygotowani i na jedną, i na drugich. I z Wrocławiem wygraliśmy u nas, i z Krakowem wygraliśmy, także co los da, zobaczymy dzisiaj, ale jesteśmy przygotowani na jednych i drugich.
Za chwilę, panie trenerze, porozmawiamy o perspektywach przyszłości, czyli też o tych spotkaniach, które jeszcze przed nami i o ewentualnych perspektywach Exact Systems Norwida Częstochowa w Plus Lidze, no bo trzeba się zastanawiać, czy w ogóle my damy radę na tą Plus Ligę się porwać. Natomiast o tym za chwilę. Przypomnę tylko Państwu, wszystkim tym, którzy nas oglądają na naszym kanale YouTube i słuchają w radiu, że w drugiej parze półfinałowej BKS Wisła Proline Bydgoszcz, no i faworyt oczywiście MKS Będzin. To ta druga para, jeśli chodzi o półfinał play-off pierwszej ligi siatkówki. Przypomnę, naszym gościem Leszek Hudziak, trener Exact Systems Norwid Częstochowa. Za chwilę wracamy do rozmowy.
Radio Fiat. Posłuchasz, polubisz. 94,7 FM.
W poranku Radia Fiat dzisiaj rozmawiamy o częstochowskiej siatkówce. Leszek Hudziak, trener Exact Systems Norwid Częstochowa jest naszym gościem. Czekamy oczywiście na rozstrzygnięcie w dzisiejszym meczu Chemsko Systems Gwardia Wrocław i AZS AGH Kraków. Spośród tych dwóch drużyn jedna będzie przeciwnikiem drużyny Exact Systems Norwid Częstochowa. Mecz 30 kwietnia o 20:30 zaplanowany z którąś z tych drużyn w Częstochowie. To jest dla nas przewaga, że mamy ten jeden mecz więcej u siebie, panie trenerze.
Dokładnie, no też dlatego ta pierwsza runda zasadnicza jest taka ważna, ponieważ zespoły z pierwszej czwórki będą zaczynały mecze u siebie, tak?
U siebie, tak.
Także tutaj po prostu musimy ten pierwszy mecz u siebie wygrać, wykorzystać atut swojej hali.
W finale już trzeba będzie wygrać no, w Będzinie, jeżeli tak się ułoży, tak jak wszyscy przewidują, że to jednak będzie MKS Będzin tą finałowym jednym z przeciwników, no bądź Exact System Norwid Częstochowa, bądź tej drugiej drużyny, o której mówiliśmy dzisiaj. Panie trenerze, czy naszą drużynę organizacyjnie, także personalnie, mówię tutaj o zawodnikach, stać na Plus Ligę?
Myślę, że tak. Tutaj staramy się zatrzymać trzon zespołu, który mamy teraz. Tutaj mamy zawodników z przeszłością plusligową, tak, oraz młodych, którzy naprawdę bardzo dobrze się prezentują i mają papiery na granie w Plus Lidze, także
Tak, z przeszłością plusligową, tak. Mhm.
Na pewno jeśli chodzi o skład, jakoś tu sobie poradzimy. Jeśli chodzi o finanse, na pewno damy radę. Musimy pamiętać tylko o jednej rzeczy, że zespoły z Plus Ligi składy już mają pozamykane, można powiedzieć. Praktycznie od styczeń, luty, no to jest taki burzliwy okres, który zaczyna kręcić się ta karuzela plusligowa. My jesteśmy w takiej sytuacji, w którym skończymy grać dopiero w maju, także zawodników, jeśli chodzi o polski rynek,
To już praktycznie nie będzie.
no praktycznie nie, że nie będzie, tylko już nie ma. <laughs> Także to na pewno
Mhm. Ale co, szukamy za granicą wtedy? Jak się rozwiązuje takie sytuacje, panie trenerze?
wtedy szuka się za granicą po prostu, a tam jeszcze rynek, a póki co jeszcze jest gdzieś paru takich zawodników, można nazwać perełek, no bo to już po prostu trzeba szukać talentów tutaj do nas, do zespołów, także tylko że to zostawiamy na koniec.
Mhm.
To zostawiamy, na razie skupiamy się tylko i wyłącznie na meczu w niedzielę. Później w czwartek będziemy chcieli jak najszybciej te mecze zamknąć, po prostu żeby mieć też czas na odpoczynek. Budowanie składu jest ważne, ale najpierw musimy tutaj jeszcze zrobić parę niespodzianek u nas w lidze.
Pod koniec maja powinniśmy znać już ostateczne rozstrzygnięcia, czy drużynie uda się awansować do Plus Ligi, choć oczywiście sprawa łatwa nie jest, bo przed sezonem nie ma co ukrywać, Exact Systems Norwid Częstochowa nie był uważany jako drużyna, która może awansować do Plus Ligi, panie trenerze. No ja to przynajmniej takie mam wrażenie,
No nie byliśmy tutaj, jeśli chodzi o awans przed sezonem, uważani za faworytów, aczkolwiek pokazaliśmy, że można, mamy charakter, mamy chęć tego, mamy potencjał, także wystarczy to tylko wykorzystać, tym bardziej, że z każdym z tych zespołów, który walczy jeszcze o awans, wygraliśmy, także znamy ich bardzo dobrze, słabe, mocne strony, także można powiedzieć, że wszystko w naszych rękach jest.
że można. Dokładnie. Panie trenerze, czy hala przy ulicy Żużlowej, gdyby drużyna Exact Systems Norwid Częstochowa awansowała do Plus Ligi, mogłaby się, no, nie powiem, że w 100%, ale tak w 70% zapełniać kibicami?
Myślę, że tak, ponieważ tutaj kibice częstochowcy są głodni Plus Ligi, także myślę, że na pewno to by się hala zapełniła.
Myślę, że w tej chwili już widać, że potencjał, jeśli chodzi o kibiców, mamy bardzo wielki, ponieważ już hala jest zapełniana średnio w okolicy 2000 kibiców na mecz, także to już jest bardzo wielki przeskok, gdzie pamiętamy, gdzie graliśmy na hali w Norwidzie, gdzie przychodziło maksymalnie 300 osób. Natomiast tutaj na mecz z Będzinem bodajże, to tam bodajże było chyba 2,5 tysiąca ludzi.
No właśnie, to już jest dosyć sporo.
A także to jest tutaj bardzo, bardzo ważna kwestia. Ważna kwestia również jest dobrej promocji. Tutaj nasz dział marketingu, Marek Osuchowski, Natalia Zaraz, Bartek Cekus oraz tiktokerka Magdalena Kitry zrobią fenomenalną robotę, żeby miasto wiedziało o tym, że jest Norwid, walczy o medale i warto przyjść na halę.
No tak, i rzeczywiście zastrzyk finansowy z takiej ilości kibiców dla klubu jest znacznie większy już. Życzę, żeby ta hala się zapełniała i życzę tego awansu, panie trenerze. No to na zakończenie naszego dzisiejszego spotkania chciałem zapytać o pana przewidywanie na finał w Plus Lidze Siatkarzy. Wczoraj odbyły się mecze półfinałowe, no i zgodnie z przewidywaniami chyba do finału Zaksa Kędzierzyn-Koźle i Jastrzębski Węgiel, czyli aktualnie chyba dwie chyba najbardziej nasze eksportowe drużyny w finale Polskiej Ligi się zmierzą.
No dokładnie, dokładnie. Tak, mam nadzieję, będzie. Liczymy na bardzo dobre widowisko. Wiemy, że te zespoły grają ze sobą, emocji nie zabraknie.
A finał wygra kto?
Drużyna, która jest gdzieś bliżej mi, <laughs> można powiedzieć, Zaksa.
Mhm. Panie trenerze, bardzo dziękuję za spotkanie. Państwa oczywiście zapraszamy na mecze Exact Systems Norwid Częstochowa. Półfinał rundy play-off Tauron pierwszej ligi, 30 kwietnia, godzina 20:30, hala przy ulicy Żużlowej. A czy to będzie drużyna z Krakowa, czy drużyna z Wrocławia, no to jeszcze się okaże. Dziś wieczorem się to okaże. Panie trenerze, samych zwycięstw już do końca sezonu i to wystarczy do awansu.
Zgadza się, ma pan rację. <laughs> Także będziemy chcieli to zrobić.
Właśnie.
Ja dziękuję za rozmowę, pozdrawiam wszystkich słuchaczy i życzę im miłego dnia.
Leszek Hudziak, trener Exact Systems Norwid Częstochowa, był gościem poranka Radia Fiat. Dziękuję, panie trenerze.